Chwała Bogu, bracia i siostry, po trochę długiej mojej nieobecności, ale już jestem. Nie będziecie na mnie skazani już na dłużej. <clears throat> E, chciałem powiedzieć o tych perypetie, które mnie spotkały, pozytywne perypetie w szpitalu i to na świadectwo dla was, bo wiem, że cały zbór, nie będę wymieniał po nazwiskach, bo mogę kogoś pominąć, tyle tego było, tych osób, ale wiem, że wszyscy modlili się, nie tylko tu w Białej, ale też i nawet za granicą modlili się o, o tą moją tą sytuację. Powiem tak, od piątego marca, tak dobrze mówię? piątego marca nie czuję bólu biodra. Przez osiem lat czułem ból biodra cały czas. A od października, kiedy COVID przeszedłem, to było już nie do zniesienia. Ale piątego marca, dokładnie o godzinie dziesiątej, ból ustał. Bo tego, tego, tego miejsca, tej kości już nie było w moim organizmie. Była inna. Plastik pojawił się. Operację miałem ósma trzydzieści w piątek, jako jeden z pierwszych tej grupy, co miała być tego dnia operowana. Asystowała siostra Monika Babula, żona Jacka. Tu Jacka nie ma, ale jest teściowa. Pozdrawiam serdecznie, niech Bóg będzie błogosławiony za, za siostrę. Bóg otaczył mnie niesamowitym pokojem, aż się pacjenci dziwili, co po mnie szli na operację, że ja się niczego nie boję. Chociaż człowiek jest taki, że boi się, może boi się, bo nie wie, co go czeka. Jakbym miał co tydzień operację, bym wiedział, prawda? A tak pierwszy raz w życiu miałem coś takiego i, i nie bałem się w ogóle, bo modliliście się. Pokój był niesamowity, a jeszcze było widzenie u jednej osoby, że na bloku operacyjnym nawet przygotowanie do operacji było pełne aniołów, oprócz tych lekarzy, co tam byli, pielęgniarek, które mnie tam obsługiwały. Było takie widzenie, że lekarze, którzy się spocili w czasie operacji, aniołowie im wycinali czoła, dotykali ich rąk, żeby oni mieli siłę, coś im na ucho szeptali, co jak oni operowali. Pokój był niesamowity. Ja, wiecie, takiego pokoju nigdy nie odczułem jeszcze, nie odczuwałem. Po operacji, operacja trwała godzinę piętnaście minut. Inne operacje trwały ponad dwie, prawie trzy, moja godzina piętnaście. Nic nie czułem, tylko słyszałem odgłosy drwalskie, tak powiem. Przyrzynanie, walenie młotkiem, takie rzeczy, to słyszałem. Ale to jakby było ktoś obok coś robił w innym pomieszczeniu. Nie, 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 nie przyswajałem, że to o mnie chodzi. W połowie soboty już, w piątek o dziesiątej już było po operacji, leżałem, potem w połowie soboty już kazali mi wstać z łóżka, ja się ucieszyłem, bo tam już naciskałem na nich, kiedy będę wstawał. To musieli mnie uspokajać, bo jeszcze za wcześnie. W połowie soboty już chodziłem na balkoniku, potem już wieczorem w sobotę wziąłem kulę i bez wiedzy lekarzy poszedłem na schody chodzić. Poszedłem na szóste piętro, na trzecim byłem, na szóste poszedłem, wróciłem, to dostałem oczywiście o, o psuwę od pielęgniarki za wcześnie o dwa dni.
Ale ja czułem, że muszę to zrobić i zacząłem, zacząłem chodzić. Po pięciu dniach wypuścili mnie ze szpitala. Akurat tak Bóg zdarzył, że miałem termin rehabilitacji. To dzięki Bogu, tylko i wyłącznie dzięki Bogu, lekarze mówią, że jestem z rehabilitacją na sześć tygodni do przodu. Teraz przyszedłem o dwóch kulach, bo myślałem sobie, że ktoś może mi delikatnie potrącić, coś takiego, nie? Noga mi nie boli, tylko rozciągam nogę, bo te ścięgno pachwinowe nie pracowało od ośmiu lat. Bo chodziłem, wiecie, przykurczony chodziłem, on nie pracowało. Ja musiałem je co chwilę, co chwilę je rozciągam. Muszę spać na plecach przez miesiąc czasu. Zero jazdy przez dwa miesiące samochodem. Na boku nie mam, nie mam prawa spać przez jeszcze miesiąc. Ale bólu nie czuję kompletnie żadnego. Tylko ścięgna rozciągam, bo są skurczone, muszę je porozciągać. Trochę po parę dni mieszkaliśmy u braci, Bractwa Ślusarskich. Siostra Agnieszka podała mi ćwiczenia, które, które ćwiczę. I powiem tak, niech Bóg będzie uwielbiony, bo jest taki wspaniały werset. Nie dzięki mocy, nie dzięki sile, ale dzięki mojemu duchowi to się stanie. I tak się stało. Dlatego dziękuję przede wszystkim Bogu i wam wszyscy, kochani moi, za modlitwy. Bo wiem, że się o mnie modliliście. Dziękuję wam z całego serca za wszystko, co od was otrzymałem. Niech was Bóg błogosławi, bracia i siostry.